Moi mili babciu i dziadku, nie jesteśmy tu w przypadku. Chcemy wam dziś podziękować, coś od serca podarować.
Wielkie święto o was pamiętamy, ale przez rok cały mocno was kochamy. Za to, że jesteście dla nas tak wspaniali, my to doceniamy, choć jesteśmy mali.
Kochany dziadku, mocno pozdrawiamy, na przedstawienie zapraszamy.
Tak więc popatrzcie, drodzy dziadkowie, jak wystąpią wasi wnukowie.
Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie i chodził tą rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła mu rzepka, zobaczcie mili, jędrna i krzepka się do nas chyli. Więc przedstawienie dziś o niej będzie, a bohaterka stół na grzędzie.
Wyrosła rzepka wielka i krzepka. Schrupałbym rzepkę z kawałkiem chlebka. Zaraz przykucnę, wyciągnę ją z grzędy, schrupię cię, rzepko, boś zdrowa na zęby.
Więc ciągnie dziadek rzepkę nieboże, ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Gdy zobaczył babcię i krzyknął z złości.
Chodź no tu, żono, rozruszajmy kości.
Tego nie śpiewamy.
Ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie
Jestem staruszka i ledwo stoję i chwycić cię mocno się, ale skoro prosisz, mój mężu drogi, łapię cię mocno, wstawaj na nogi.
Więc biedny dziadek z babcią nieboku ciągnął i ciągnął, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Aż przyszedł wnuczek silnymi rękami.
Teraz już rzepkę wyciągniemy sami. Mięśnie mam wielkie niczym kulturysta, a moja buzia pełnym zdrowiem tryska. Jestem Kacperek, bardzo silny chwat. Chwycę ciebie, babciu, a ty dziadka złap.
Posłał się z sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Kasper za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Nie łapie się.
Wnuczka Marysia na pomoc przybyła, gdy cała rodzina z rzepką się męczyła.
Mam barwną spódniczkę, mam białą bluzeczkę, tylko Zatańczę poleczkę.
Zatrzymaj się. O, właśnie.
Raz i dwa, i raz i dwa, taką polkę każdy zna. Raz i dwa, i raz i dwa, taką polkę każdy.
Jestem Marysia, wnuczka kochana. Zawsze chętnie wstaję z rana. Lubię pomagać dziadku w ogródku, na mojej buzi nigdzie nie ma smutku. Rzepka w ziemi bardzo się kładę i jej wyzwaniu już jestem gotowa.
Łapiemy się, łapiemy.
Bigały po polu pieski Kudłate, które miały na sobie chyba ze 100 łatek.
Pika! Sami.
Usłyszały głosy, więc podbiegły blisko, żeby zobaczyć to widowisko.
Wąchajcie, wąchajcie.
Słuchaj, słuchaj.
Pierwsza idzie Wiktor. Pierwszy idzie Wiktor. Wiktor, o, wymiast piesku. Saru.
Mój dziadek dał mi psa. Pies cztery łapy ma. Normalny mówią pies.
Uspokójcie, dobra? Tak.
Czy prawda to
Dobra? Dobra, Wiktor.
Ma delikatny głos.
Pieski, hał, hał, pewnie, że przydamy wam. Chwycimy bluzkę wnuczki, żeby wyciągniemy rzepkę z grzędy.
Posłał się z sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Pieski za wnuczkę, wnuczka za Kaspra, Kasper za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Na płocie siedzi Kicia Łaciatka. Chciała wszystkim pomóc, więc pobiegła do pieska Kudłatka.
Nie, nie łapiemy się.
Łapiemy się. Ja wziąłem.
Raz kotek na płotek i mruga, ładna to piosenka niedługa, niedługa, nie krótka, lecz na raz, zaśpiewaj, koteczku, jeszcze raz.
Jestem kicia wielkooka, co ostre pazurki ma. Za ogon chwycę psa.
Posął się sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Kicia za pieska, piesek za wnuczkę, wnuczka za Kasper za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Więc woła kicia kurkę z podwórka, wnet przyleciała usłyszana kurka.
Ruszaj się, cicho,
Mega joker! Ej, nie śpiewamy! Nie tańcz. Nie tańcz. Może
Tego nie śpiewamy. Tego nie.
Mega joker!
A jaką Przestań czystą gruszkę, szyba sobie skręciłam nóżkę.
Ciągnijmy rzepkę póki co na siedzenie, szkoda czasu, ko, ko, ko. Teraz się łapiemy, łapiemy.
Teraz babka idzie. Posął się sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Kurka za kicię, kicia za pieska, piesek za wnuczkę, wnuczka za Kaspra, Kasper za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Ty, Natalia, tak mocno ciągniesz? No przesłodź. Ja nie mogę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Więc siedziała żabka w kącie ogrodu, wychodzić z trawki nie miała powodu, ale gdy hałas gwar usłyszała, zaraz swoją pomoc ofiarowała.
Niezwykle ważna sprawa. Jak skacze mała żaba, jak skacze mała żaba, zaraz pokażę ci. Hop, hop, skacze tak, hop, hop, właśnie tak, hop, hop, skacze właśnie tak.
Choć jestem drobniutka i mam łapki małe, ale do pomocy bardzo doskonałe. Zbierzmy wszystkie siły, zaciśnijmy zęby, bo już czas wyciągnąć naszą rzepkę z grzędy. Ale długi.
Tak się nadęli, tak się zawzięli, że nawet rzepkę trach wyciągnęli.
Nie, Karolina, nie wstaję.
Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali.
Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na Kacpra, Kacper na wnuczkę, wnuczka na pieska, piesek na kicię, kicia na kurkę, kurka na żabkę, a na ostatku żabka na trawkę.
I to już wszystko w bajce o rzepce, o dziadku, babci i całej reszcie.
No teraz Dominik, ej, tu się Dominik ustawia. Dominik, tu się ustawia.
Ale ściśnijcie się tak, bliżej siebie.
Bliżej siebie.
Suwajcie się do nas.
Suwaj się.
Suwajcie się tam.
No suwaj.
Nie, wy do nas.
Karolina.
Przesuńcie się pod Maćka. Madzia, chodź do Maćka.
Wszyscy.
Przesuńcie się szybciutko.
Oj, go się nie mieści.
Jeszcze, jeszcze się przesuńcie do nas. Jeszcze, jeszcze, jeszcze się suńcie, jeszcze.
Łemu duży. No.
Uwaga. Dziś dzień.
Dzień dziadków nie psocimy, tylko dobrze wam życzymy. Wybronicie nas od draki, bośmy małe rozrabiaki. Całujemy was serdecznie, żyjcie długo, nawet wiecznie.
A ja
Gdy babcia i dziadek idą na spacer, nie idą sami. Bardzo się cieszą, że mogą w parku wędrować z nami. Są uśmiechnięci i czasu mają zawsze tak wiele. Jakby w tygodniu codziennie były same niedziele. Babciu, dziadku, poczekajcie, zaraz przybiegniemy. Na ławeczce pod kasztanem razem usiądziemy. Opowiecie, co tam słychać na szerokim świecie. Jak zrozumieć trudne sprawy, wy najlepiej wiecie.
Co tam?
Gdy babcia i dziadek są zawsze blisko, tak nas kochają, że wszystkie siły i czas swój cały nam poświęcają. A kiedy mamy jakieś kłopoty albo zmartwienie, możemy zawsze liczyć na pomoc i pocieszenie. Babciu, dziadku, poczekajcie, zaraz przybiegniemy. Na ławeczce pod kasztanem razem usiądziemy. Opowiecie, co tam słychać na szerokim świecie. Jak zrozumieć trudne sprawy, wy najlepiej wiecie.